Witam, z tej strony Asus osiemnaście i dzisiaj mamy kolejny odcinek specjalny, czyli z Lordem Małp. I bardzo mnie to cieszy, bo w zasadzie pobijemy sobie wreszcie małpki. No, w zasadzie tak jak wcześniej mówiłem, tylko nie pamiętam po którym to było odcinku, chyba po wodzu orków, że miał być z Lordem Małp, no ale jakoś tak wyszło, że nie zdążyłem zabić dwudziestu tych małp, no i niestety musiałem ze skalistą małpą zrobić. No i tutaj jak widzimy na dzień dobry mamy już jajo małpiszona i dwa zioła. No, czyli standardowo też powiem, na czym polega e, odcinek specjalny. Czyli po pierwsze jest to boss, po drugie tutaj padłem, no ale do, nie no, żart. Jest to boss, e, ma pięćdziesiąty piąty level i jest to oczywiście Lord Małp. No, tu oczywiście musiałem stać tylko po to, po to zioło. I oczywiście muszę przyznać, że ty, oczywiście tym razem to jestem na rękawicy złodzieja. Jak widzicie, to bardzo często medale konne lecą, co mnie, co mnie bardzo cieszy. I oczywiście tutaj są właśnie takie ostrze zbawienia i tak dalej, no ale e, <clears throat> później niestety nie miałem miejsca, żeby to wszystko pokazać, dlatego tylko najważniejsze rzeczy później zbierałem, no i później pokazywałem. No, pewnie jak z wielu, wielu z was pewnie już się domyśla, o co chodzi w odcinku specjalnym. No ale dobra, nie uprzedzajmy faktów. Dopiero się dowiemy pod koniec odcinka. No, no w zasadzie pod koniec. No i muszę przyznać, że jeszcze księga misji normalna poleciała. No to to się przyda. To w międzyczasie coś się porobi, może jakiś ciekawy ulepszacz z, z misji wyleci. I niestety <clears throat> jak lorda biłem, to zdarzało się tak, że albo był ubity, albo ktoś przyszedł i mnie ubił, <laughs> później lorda ubił, albo po prostu te małpy, bo jak widzicie dużo biło po pięćset, sześćset, siedemset. To dla mnie to, dla Bodego to trochę za dużo jest. I to trochę przesada. No mental to pewnie spokojnie by to przyszedł i nie wiem i po ile by obrywał. Tam załóżmy jak silny na G ma, G jeden to chyba ma tam w sumie z pięćset sześćdziesiąt obrony, chociaż nie jestem pewien dokładnie. Musiałbym się dro-, dropa wojaczko spytać.
No, na razie bilans jest, zioła lecą, małpki padają. I ja oczywiście też padałem, no ale staram się tego nie pokazywać, bo jakbym pokazywał, to ten filmik trwałby z piętnaście minut, jak nie dłużej. A nie wiem, czy komuś by się chciało oglądać jak... O, tu Księga Dzikiego Zwierza. O, no to fajnie. No to nie wiem, czy komuś by się chciało oglądać taką osobę, która co chwilę pada. No, ale w końcu to nie moja wina, no. trzydziesty piąty level. Małpki, jak zresztą widzicie, po ile mnie tu biją. To jest, kurczę, trochę za dużo, jednak mogłem się chyba trochę później tutaj wybrać, no ale postanowiłem na trzydziestym piątym. No to jestem. A pewnie to zauważyliście, że w innej gildii jestem. E, na samym początku byłem w Toronto kropka p l. No tam niestety musiałem wyjść z gildii, bo tam już dwudziesty level został e, klanu wbity. Nie, gildii, przepraszam. No i niestety musiałem wyjść poszukać czegoś innego. Później byłem... E, w czym ja byłem? E, no nie pamiętam właśnie. Pewnie gdzieś tutaj na ekranie się pojawi, w jakiej gildii ja byłem. No i teraz jestem... I właściwie z tamtej gildii mnie wyrzucili, w zasadzie nie wiem dlaczego. Dawałem im tam expa. W zasadzie sprawdzałem wiadomości, nic nie, nie było, że będzie, będą wyrzucani e, gracze. No jakoś tak wyszło. No i teraz znalazłem się w Zen Warrior. W zasadzie tutaj na razie jest całkiem przyjemnie. Kolejne jajo małpiszona. <clears throat> No i No i cały czas do przodu. Nie ma tragedii. Tylko szkoda, że tutaj rękawica złodzieja to tyle minut mi tu poszło, że to szok. Tak to bym mógł sobie na metiny to przekazać jakoś. No. Jak ja się cieszę w zasadzie, że te lordy nie odskakują, bo jakby odskakiwały, to by było jeszcze gorzej chyba, tak mi się wydaje. Też dużo yangu właśnie z, z tych lordów leciało. O, tutaj właśnie widzicie kamień duchowy wypadł. Co prawda nie nagrywałem, bo... No bo jakiś gość przyszedł, małpki mnie ubiły. No i myślałem, że to po prostu na tego gościa poleci. E, małpa, jak ja wstałem, to lord do mnie przyleciał. Znaczy przybiegł. Zabiłem go, patrzę, kamień duchowy, sobie pomyślałem, no pięknie, akurat nie nagrywałem tego. Bo myślałem, że nic na mnie nie pójdzie. Ale trudno, no, nic nie poradzę. O, tu mamy dwudziestą małpkę, czyli już, już koniec będzie. I oczywiście podsumujemy sobie, co dostaliśmy. Jo. No. No dobra, teraz co trzeba zrobić, <clears throat> to jak najszybciej paść, żeby znaleźć się w M jeden, czy tam M dwa. Bo już kurczę, to miejsce już mnie trochę drażni, jak trzeba było codziennie Przynajmniej rano tutaj przychodzi, żeby na małpę być, na małpę trafić. No, no dobra, no to otwieramy. Otwieram, co ja mówię. Podsumujemy, co tu dostaliśmy. O, zioła. W sumie mamy pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, czyli z każdej małpy można powiedzieć, że poleciało coś. A medali to w zasadzie nie wiem, czy to liczyć mam, bo to chyba nie wiem, czy z Lorda coś poleciało. No, jedynie jaja małpiszona to oczywiście z Lorda poleciały, no to trzy. I najlepsze jest to, że w siedem dni się wyrobiłem, żeby złożyć ten filmik. Księga Dzikiego Zwierza, no i kamień duchowy. No to zaliczymy to, no co prawda nie nagrało się, no ale zaliczymy, że poleciało to. Zawsze będzie do, do wbijania skilla. Oczywiście to dzięki tej <clears throat> rękawicy złodzieja to wypadło, bo miałem ciągle założone. No i dobra, tutaj już pokazu-, pokazałem, co się będzie działo, czyli wbijamy aurę na G. Wreszcie. I G jeden jest. Jak nie wiecie, ile mnie to czasu i kasy kosztowało, żeby to na G jeden złożyć, zrobić. Znaczy się. Uff, teraz oczywiście mam kamienie duchowe, to będę po prostu sobie teraz wbijać. No, do P po prostu. Proszę bardzo, piękna aura na G jeden. O wiele lepiej to wygląda. Tylko szkoda, że aura na P tak no, niezbyt ładnie według mnie wygląda. No ale to... No jak nie chcę na aurę na P wbijać, to mogę sobie na aurę na dziesięć, G dziesięć zostawić. No i w zasadzie będzie przyjemnie. No tutaj oczywiście pokazuję, że wreszcie będę wbijać trzydziesty, znaczy będę wbijać levele do czterdziestego, bo tam będę miał biologa. No i proszę bardzo, trzydziesty szósty, bo już wcześniej obiecywałem, że będę wbijać, będę wbijać, ale nie wbijałem. No nic, to ja dziękuję za oglądanie. Następny odcinek będzie możliwe, że z D T, jak przechodzimy z kolegą, z kolegami i do zobaczenia.